WiP. Rozmawiają Wojtasik i Piwowarski.
Witamy bardzo serdecznie, dobry wieczór.
Akademickie Radio Ul się kłania.
Adrian Wojtasik.
Łukasz Piwowarski, witamy w dzisiejszym WiPie, a porozmawiamy dzisiaj o języku.
O języku polskim, o wszystkich językach słowiańskich.
Rozmowa z V I P-em.
Dzisiaj naszym gościem jest profesor Kazimierz Michalewski. Witamy serdecznie.
Witam, dobry wieczór.
Zacznijmy od takiego naszego standardowego pytania. Dlaczego został pan wykładowcą akademickim?
A wie pan, że się nad tym nie zastanawiałem. Tak jakoś wyszło po prostu. Skończyłem studia, po czym nawet nie miałem takiej propozycji, żebym został w uczelni. Zająłem się czymś innym i w jakimś momencie profesor, który był opiekunem mojej pracy magisterskiej, skontaktował się ze mną i powiedział, że ma etat i może mnie przyjąć do pracy. Także był to poniekąd przypadek. Kiedy ktoś mówił, że w jego życiu nie ma żadnych przypadków, to ja mogę powiedzieć, w moim są same przypadki.
No właśnie, bo był pan bardzo usportowioną osobą, myślał pan również o karierze teatralnej i ostatecznie stanęło na polonistyce. Jak, jak to wyszło?
Znaczy tak, miałem nawet taki zamysł, żeby zdawać do Akademii Wychowania Fizycznego, ale terminy egzaminów się zbiegły, bo były w szkole teatralnej egzaminy praktyczne w tym samym czasie, kiedy były w A W F-ie i już do A W F-u w ogóle nie zajrzałem. W szkole teatralnej okazało się, że jak powiedziała pewna dama tam w tej szkole, głos mam chory, więc to mnie też wyeliminowało. Dzisiaj mam chory, bo jestem schrypnięty, ale wtedy to było odkrycie. No, przyjąłem do wiadomości, dałem sobie z tym spokój. Ale nie zupełnie, bo byłem potem w teatrze studenckim i jakoś tam ten mój głos nie przeszkadzał temu, co robiłem.
A z dzisiejszej perspektywy lepiej się stało, że został pan na polonistyce?
Jeżeli powiedziałem, że całym moim życiem rządzą przygody, to muszę odpowiedzieć nie wiem, ale dobrze mi tak.
Jest pan językoznawcą, więc takie pytanie do pana o najbardziej rażące błędy i najczęstsze błędy popełniane przez Polaków w języku polskim.
Tak. Wie pan, są takie błędy, które powtarzają się od kilkudziesięciu lat i ciągle się zwraca na nie uwagę, ale ciągle jakoś są nowi chętni, żeby je powtarzać. Na przykład są takie błędy z imiesłowowym równoważnikiem zdania, Takie, które były kiedyś ilustrowane takim przykładem. Idąc ulicą spadła mi czapka. Więc e, takie błędy powtarzane są ciągle i ja na przykład w telewizji słyszałem, idąc dalej na wschód pogoda będzie coraz lepsza. Podczas kiedy, jak wiadomo, tam powinien być podmiot jeden w tym zdaniu, więc na przykład idąc dalej na wschód zauważymy, że pogoda i tak dalej. Jakaś pani w łódzkiej telewizji kiedyś powiedziała, że idąc ulicą Piotrkowską wszystkie światła były zapalone, to to już wyglądało dziwacznie bardzo, bo te światła nie szły, pani szła. Więc to się na przykład powtarza. Powtarza się na przykład podawanie daty w taki sposób, że nie, nie respektuje się zasady, że mówi się na przykład, że dziś mamy drugiego lutego, a nie drugi luty, bo wchodziłby w rachubę drugi luty na przykład w życiu jakiegoś dziecka, które się urodziło w lutym ubiegłego roku i właśnie teraz ma drugi luty. Więc takie błędy się powtarzają często, ale powtarzają się także i błędy zupełnie śmieszne, bo deformowanie związków frazeologicznych, takie jak się wydarzyło kiedyś pewnej pani posłance, nie, mówiącej, że otwarta została puszka z Pandorą, no to było już zupełnie makabryczne, ale są tam też i właśnie takie przykłady jak nie należy wylewać dziecka w kąpieli, co też dziwacznie brzmi, bo znany mi jest ten związek frazeologiczny jako nie należy wylewać dziecka z kąpielą, tak? Czyli po zakończeniu kąpieli tej wody razem z dzieckiem nie wylewać. Nie, nie zasypiać gruszek w popiele jest też masakrowane, bo mówi się nie zasypać gruszek w popiele. Otóż zasypać gruszki w popiele wtedy, kiedy to powstawało, to gruszki do jedzenia takiego bezpośredniego mało się nadawały. Tak jak czasem widujemy, że w krajach orientalnych, egzotycznych banany są pieczone, bo się akurat takie gatunki bananów zbiera, niedojrzałe zresztą, które trzeba upiec, żeby się nadawały do jedzenia. Więc te gruszki były w popiele zasypywane, natomiast nie należało zasypiać, bo się spalą. Więc jest dużo takich rzeczy, które się powtarzają. Ja rejestruję to pilnie i wykorzystuję w różnych publikacjach, ale te błędy zdarzają się nie tylko takim osobom, które nie mają żadnego przygotowania filologicznego, ale czasami się zdarzają też takim osobom, które uważają się na przykład za językoznawców.
A wspomniał pan o tym, że te błędy powtarzają się od pewnego czasu i one cały czas powracają. Z czego to może wynikać w takim razie?
No myślę, że to jest skutek niedouczenia, bo ja wiem, że te błędy się powtarzają, natomiast te osoby, które uczą się na nowo języka polskiego, widocznie są niedouczone i mówią źle, nie wiedząc o tym, że mówią źle. A to jest tak, że się Zdarzyło kilkakrotnie. Nawet dzisiaj słyszałem takiego pana w telewizji, który mówił, że nie jest ważne to, co się, jak się mówi, tylko to, co się mówi. Otóż to jest niemożliwe, bo jeżeli się nie wie, jak powiedzieć, to się mówi rzeczy, których się nie chce powiedzieć, albo takie rzeczy, których rozmówca nie zrozumie. I takich przypadków jest bardzo dużo, więc uważam, że jest trochę za mało tej dbałości o sprawność językową.
Poruszył pan tutaj temat telewizji, mediów. Bardzo często to osoby występujące w mediach, dziennikarze, politycy popełniają bardzo dużo tych błędów i tak naprawdę my wszyscy, zwykli obywatele, to od nich bierzemy te, te e, dziwne sformułowania.
A to ma pan rację, bo jest coś takiego jak moda językowa. Tak? Jeżeli na przykład jeden minister powie, że on jest jakby ministrem od jakby takich i takich spraw, to po nim kolejny wiceminister powtarza, za, jak za panią matką, że on też jest jakby. A ja sobie zadaję pytanie, dlaczego on jest jakby, a nie w rzeczywistości ministrem. A to taki nawyk. Takich zwyczajów, takich elementów mody językowej jest wiele. Istotnie to słusznie pan na to zwraca uwagę.
A czy to jest dużym problemem? Bo jednak pojawiają się co jakiś czas w języku takie słowa, które się powtarzają, jak generalnie, tak, nie. I to w różnych funkcjach się ich używa.
Mhm.
I czy to jest problemem dla języka? Czy to w jakiś sposób...
Znaczy dla samego języka to nie jest żaden problem, ale dla rozmówcy, dla osób, które się komunikują, to jest jednak problem. Bo jeżeli pan słyszy wyrazy wypowiadane zupełnie niepotrzebnie, to pan ma takie zaburzenia w komunikacji. Na przykład ktoś panu powtarza co parę minut, prawda? Prawda? Mówi głupstwa, ale powtarza jakby pytanie, prawda? Aż korci, żeby mu odpowiedzieć nieprawda. Kiedyś miałem taką rozmówczynię, która powtarzała mi co kilka słów, niech mnie pan dobrze rozumie, a mówiła rzeczy nieskomplikowane, więc nie wiedziałem, dlaczego ja mam się tak bardzo starać o to, żeby ją <laughs> rozumieć.
A jeśli chodzi o pleonazmy, bo tutaj też używamy niepotrzebnych słów. Czy, czy to również jest problemem dla słuchacza, dla odbiorcy?
No oczywiście, słyszałem na przykład pana z policji, który mówił, że zabezpiecza bezpieczeństwo na drogach.
Przygotowując się do audycji, znaleźliśmy również pleonazm taki jak na przykład numer N I P albo płyta C D. Czy to też nie powinno się tak używać połączenia tych dwóch, dwóch wyrazów, tego wyrazu i skrótu?
No, myślę, że pan sam odpowiedział na pytanie, bo pytanie jest retoryczne. Tyle tylko, że czasami Użytkownicy języka zapominają o wartości jakiegoś słowa, na przykład słowa akwen. Nie wiem, czy panowie zwrócili na to uwagę, ale czasami słyszy się o akwenie wodnym, podczas kiedy akwa po łacinie woda i akwen to jest właśnie zbiornik wodny, ale wielu mówiących po polsku, a nie znających tych słów łacińskich, nie wie, o co idzie i powiada akwen wodny. Więc z tymi wyrazami, o których pan wspomniał, może być to samo, że one są niezbyt oczywiste dla rozmówcy i wtedy się dodaje jakieś wyrazy objaśniające.
A jak to wygląda ze studentami Uniwersytetu Łódzkiego i ich znajomością zasad języka polskiego?
Wie pan, ze studentami jest tak, że jak ja oceniam zwykle na tych sto ileś osób, studentów w istocie jest tylko część. Nie będę mówił, jaki to procent, bo może to wygląda niesympatycznie. Mnie niepokoi to, że czyta się teksty literackie, których się nie rozumie. Jak panowie wiedzą, jest taki tekst o tym, że ktoś tam czekał na kogoś pod umówionym jaworem. Niech pan sprawdzi, ilu studentów polonistyki wie, co to jest jawor. Mógłby nie wiedzieć, gdyby nie było tego wyrazu w tekście. Ale skoro był, no to powinno go ciekawić, co to jest. Dlaczego nie na przykład pod grzybem, albo pod jodłą, albo pod świerkiem, gdzie się nie da czekać na ogół pod świerkiem, bo gałęzie aż do ziemi. A jak ten jawor wygląda, pod którym czekał ktoś? Może warto sprawdzić, może warto zajrzeć do słownika albo do encyklopedii, ale gdzie tam. Jest w panu Tadeuszu wiele takich słów, których się nie rozumie. Niby czyta się tekst, niby się ogólnie wie, o co idzie. Intencje autora są wyłożone w wielu opracowaniach, ale tekstu samego się nie rozumie. Moim zdaniem to nie jest aprobowalne. I to się niestety zbyt wielu, nawet właśnie polonistom zdarza. Próbuję do tego zachęcać, ale z jakim skutkiem to się okaże po czasie.
A ma pan może jakieś takie zabawne historie związane na przykład z egzaminami, ze studentami?
No mam oczywiście tego mnóstwo, bo jak pan się domyśla, pracuję już wystarczająco długo, żeby się zdarzały różne historie. Między innymi zdarzały mi się takie historie, nawet teraz niedawno było, że student zdający marnie z gramatyki opisowej języka polskiego powiada, on tego nie lubi, on raczej woli literaturę. No to ja pytam z literatury w takim razie. Mówię, bardzo proszę, kochany panie, pytajmy o literaturę. I pytam, kto jest autorem takiej bajki o Janku, co psom szył buty? Nie wie. Jak on czytał tego Kordiana, że on tam nie znalazł tego tekstu w tym? Albo pytam o to, co było fragmentem balladyny. Też jakoś to umknęło jego uwadze. No to mówię, wybaczy pan, ale co to jest za zainteresowanie literaturą, jeżeli czytał pan tekst, bo jest obligatoryjny, prawda? Nie można było nie czytać balladyny, tak mi się wydaje, nie przeglądałem dawno obowiązkowych lektur, ale chyba nie można było nie czytać. Tymczasem okazuje się, że to jest tak, jak kiedyś ktoś kogoś pytał, czy zna angielski. Na co odpowiedział zapytany: osobiście nie znam, ale wiele dobrego o nim słyszałem.
Jesteśmy teraz przy języku angielskim. W takim razie, czy podoba się panu to, że w języku pojawia się coraz więcej zapożyczeń z języków obcych, przede wszystkim z języka angielskiego, tak jak deweloper, menadżer, newsy w mediach?
Więc jestem za tym, żeby nie wyrzekać się przyjmowania wyrazów obcego pochodzenia. Jak pan zapewne wie, angielski również jest w dużej części złożony z wyrazów zapożyczonych. Prawda? Zapożyczonych z malajskiego, z dialektów indiańskich różnego rodzaju. No jednym słowem, z całego świata pozbierane słownictwo jest tym angielskim i nie przeszkadza angielskiemu w funkcjonowaniu. Przeciwnie, myślę, że go wzbogaca. W polszczyźnie jest też dużo wyrazów zapożyczonych z różnych języków od dawna, między innymi z łaciny, między innymi z języków sąsiednich, więc z niemieckiego, z czeskiego, czy z ruskich języków, z turko-tatarskich również, więc jakoś to znieśliśmy i z tym żyjemy. Pojawiają się nowe wyrazy. Jeżeli one są potrzebne, to jestem za tym, żebyśmy je przyjmowali. Gorzej jest z takimi wyrazami, które są przyjmowane od tak po prostu, żeby imponować komuś. No, no ale to się przeżyje. Myślę, że po jakimś tam czasie takie rzeczy się okażą śmieszne. Kiedy ja na przykład widziałem w Bułgarii kiosk właściwie, wielkości kiosku ruchu naszego, na którym był napis Supermarket. No to mnie to śmieszyło. Myślę, że wielu Bułgarów też. Jeśli by się takiego rodzaju napisy pojawiały w Polsce nad takimi sklepikami malutkimi, to by się po prostu właściciel ośmieszał i tyle. I to samo jest z takimi wyrazami, które się stosuje niepotrzebnie. Co mnie razi w zapożyczaniu z angielskiego, to odwzorowywanie pewnych konstrukcji, które rozbijają system języka. Mianowicie wprowadzanie coraz większej liczby takich konstrukcji analitycznych, jak na przykład skrzydełko z kurczaka, czy Czekolada od wedla. Przecież na litość boską chyba jeszcze zdążył się pan przyzwyczaić do mówienia czekolada wedla. Tymczasem coraz częściej słyszy pan właśnie takie konstrukcje z przyimkami jak w angielskim. Oto tego bym nie pochwalał. Natomiast gdy idzie o samo słownictwo, nie mam nic przeciw.
Wspomniał pan, że interesuje się pan slawistyką. Jak to jest z tymi językami? One są w pewien sposób podobne do języka polskiego i tutaj bardzo często mówi się o tym, że wyjeżdżając do Czech, Słowacji czy, czy tych krajów tutaj graniczących z Polską można bez problemu się porozumieć. A jednak wynikają pewne błędy w komunikacji, bo niektóre słowa na przykład mają inne znaczenie. Jakie ma pan tutaj doświadczenia?
Gdy o mnie idzie, to ja zbytnich kłopotów nie mam, dlatego że nauczyłem się już dostrzegać różnice i przekładać sobie ze zwróceniem uwagi na to, co jest inne niż w polszczyźnie. Ale oczywiście tak jest, że na przykład kochać się w słowackim znaczy zachwycać się czymś, albo że szukać w czeskim oznacza <clears throat> no akurat niezbyt przystojną rzecz, tak? Więc mówić o tym, że się chce poszukać, raczej byłoby ryzykowne, tak? No i takich niespodzianek oczywiście jest w każdym z tych języków sporo. Dziewczyna po bułgarsku bułka się nazywa, no to pan sobie może wyobrazić, jak można błądzić.
No mnie zabawna niespodzianka spotkała w Czechach, kiedy podróżowałem z rowerem i okazało się, że na stacji sprzedali mi bilet na koło samo, bo właśnie koło oznacza rower tutaj właśnie, także stąd też różne takie...
Aha. No tak. No tak, był. Mhm. No właśnie, takie rzeczy się zdarzają. Ale ciekawe rzeczy się zdarzają także i wtedy, kiedy jest jakaś mniejszość narodowa na terenie etnicznym obcym. My mamy na przykład Rosjan, którzy w Polsce mieszkają już kilka wieków i którzy tutaj emigrowali z Rosji ze względów religijnych. Myślę tu o starowierach, nie wiem, czy panowie o tym słyszeli, ale w okolicach Augustowa mniej więcej jest taka duża kolonia właśnie tych starowierów, nazywanych inaczej Filiponami. Oni nie mają kontaktu z Rosją ze względów no poniekąd właśnie ideowych, bo różnią się wyznaniem i wobec powyższego z tymi grzesznikami z Rosji głównej się mało kontaktowali. I oni mają niektóre słowa nowe, polskie, ale z cechami rosyjskimi. Na przykład jedzie na rowerze. Jest wielosiped po rosyjsku, a on na rowerze jeździ. Albo przychodzi do sklepu i prosi dropsi. Одни miętowe i одни owocowe. Podczas kiedy owoc to jest warzywo po rosyjsku, więc raczej o coś innego by tam szło. I podobnie jest z polskimi gwarami na innych terenach, na przykład na terenie białoruskiego czy litewskiego. Byłem na Litwie i miałem kontakt z Polakami na Litwie I z przyjemnością dowiadywałem się o rzeczach, które wcześniej znałem z pana Tadeusza. Na przykład jeden z sąsiadów mojego znajomego pytał nas wychodzących z lasu, czy dużo lisiczków nabraliśmy. Wie pan, co to jest lisiczka?
Nie mam pojęcia.
Kurka, nie?
O, proszę.
Więc takich rzeczy się doświadcza, kiedy się człowiek troszkę pokręci po tych krajach sąsiednich.
U nas w Polsce w różnych regionach różnych słów się używa, tak? Pyry, ziemniaki, kartofle, to tak, to tak bardzo, bardzo popularne.
Naturalnie. Czernice, jagody, borówki na to samo.
Czasem też się nie możemy porozumieć między sobą jako my Polacy, już nie mówiąc o tym, że jadąc na Kaszuby, nie wiemy, o czym oni do nas mówią.
Znaczy ja wiem.
Pan wie, no ja jadę niestety bardzo ciężko mi się.
<laughs> Tak. Tak. Ale różnice są głównie fonetyczne, to znaczy w kaszubskim dalej poszły palatalizacje, znaczy zmiękczenia spółgłosek. I kiedy mówią taci dłudzi ci, taki przykład jest prawie podręcznikowy, to znaczy taki długi kij. I trzeba o tym wiedzieć, żeby na tego rodzaju różnice reagować, ale istotnie czasami trudno jest zrozumieć. Nie ze względów słownikowych, tylko właśnie ze względów brzmieniowych przede wszystkim. Chociaż i słownikowe się zdarzają. Miałem znajomego Niemca, który mówił, że jego babka przezywała go du Pomuchelkopf, a oni pochodzili z Pomorza. I okazuje się, że ten pomuchel to nie jest niemiecki wyraz, tylko właśnie kaszubski i znaczy dorsza. Więc dorszowa głowo, było to przezwisko takie dość dziwaczne, ale w każdym razie był ślad tego związku z kaszubszczyzną.
Jeszcze chciałem zapytać, co pan sądzi o dzisiejszym języku, który pojawia się w internecie? Tutaj jednak dominują skróty, również skróty zapożyczone z innego języka, bardzo dużo potoczyzmów.
Mhm.
Jak to wygląda? Czy to, ten język wpływa na tę polszczyznę, której używamy na co dzień?
No niewątpliwie tak, bo zauważył pan, że i na literaturę ma pewien wpływ. Są tacy autorzy, którzy chętnie korzystają z tego typu sposobu komunikowania, bo tu nie idzie o wyrazy, tylko właśnie idzie o takie ucięcia, skróty albo jakieś wyrazy takie, które naśladują wyrazy angielskie. W niektórych tekstach tego jest relatywnie dużo. O Masłowskiej na przykład można by powiedzieć, o Kuczoku można by powiedzieć, więc tego się dużo również pojawia w takiej polszczyźnie potocznej, zwłaszcza młodzieżowej. Ale tutaj jest też ciekawe zjawisko, bo czasami jest tak, że takiego Młodziaka odgrywa człowiek, który właściwie już młody przestał być. To się łatwo zapomina o tym, że się już nie jest młodym, wiem coś o tym. I kiedyś widziałem w telewizji, pytał pracownik Uniwersytetu Warszawskiego studentów, rozmawiał z nimi o literaturze i pytał studentkę, a co cię kręci w tym utworze? A ona ominęła ten wyraz kręci i zaczęła mówić, co ją interesuje, używając właśnie wyrazu interesuje, więc jakby odrzuciła ten niby młodzieżowy sposób komunikowania się. Ale już w telewizji słyszałem pytanie, co kogoś tam kręci w nartach. No to już było zupełnie dziwaczne dla mnie.
Ja mam jeszcze takie pytanko o emotikony. Czy one też są pewnym rodzaju językiem?
Są na pewno środkiem komunikowania się. Ja takie rzeczy odróżniam dość wyraźnie, bo język definiowałbym jako taki sposób komunikowania się, który może służyć w różnych sytuacjach życiowych dla różnych celów. Na przykład możemy się porozumieć językiem w sprawach fizyki jądrowej, możemy się w sprawach medycyny porozumieć, w sprawach jakich może się pan porozumieć za pomocą emotikonów, w sprawach emocji. Więc jest to na pewno jakiś zespół znaków, który służy komunikowaniu, ale ma ograniczone zastosowanie. Jest to też pewno wygodny sposób komunikowania, bo wtedy, kiedy pan użyje słowa, to za to słowo jednak odpowiada pan w większej mierze niż za taki emotikon. Jeśli tam się pojawia na przykład taki taka buźka z całuskiem, to może ją pan wysłać bez szczególnej odpowiedzialności do jakiejś znajomej kobiety. Natomiast napisać tej kobiecie całuję cię mocno, może by pan się jednak zawahał. Ale puścić tego całuska, puścić tam mrużone oczko, czy jakiś inny taki znaczek, to się robi bez szczególniejszej odpowiedzialności. Tak się na, balansuje na granicy między takim stosunkiem bardzo serdecznym i bezpośrednim i takim w miarę wstrzemięźliwym.
Dochodzimy już powoli do końca, więc odejdziemy troszeczkę na bok od do końca rozmowy, tak, oczywiście.
Do końca rozmowy mam nadzieję, bo niech mnie pan nie straszy, że dochodzimy do końca w ogóle.
Chciałem zapytać troszeczkę o coś innego niż pańskie zainteresowania związane z językiem. Czym jeszcze poza językiem interesuje się pan? Jakieś hobby może?
No mam tego sporo. Między innymi moim hobby jest także działka, o czym pan jeszcze nie wyczytał w tym życiorysie, który upowszechniłem w informacjach o naszej katedrze. Interesowała mnie także botanika od dawna, nawet muszę powiedzieć od szkoły podstawowej i w takim W takiej charakterystyce, jaką wyczytałem potem w szkole średniej, wystawionej mi przez nauczycieli ze szkoły podstawowej, były takie informacje, że interesują mnie przede wszystkim nauki ścisłe i przyrodnicze. Niespodzianka, więc między innymi właśnie i, i botanika, i hodowla różnych roślin, zwłaszcza dziwnych, oryginalnych, egzotycznych.
Ostatnie pytanie do pana, takie też nasze standardowe pytanie, które zadajemy każdemu gościowi, z którym rozmawiamy. Pana ulubiony utwór muzyczny.
A wie pan, dość łatwo mi na to odpowiedzieć, bo bardzo się przywiązałem do takiej piosenki Beatlesów czy Beatlesów, jak kto woli, bo to różnie się wymawia, pod tytułem Michelle. Zna pan ten, ten utwór?
Ja nie znam.
Ja też nie znam, ale posłuchamy go zaraz.
Tak?
Tak, posłuchamy go zaraz. My się już żegnamy w takim razie. Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję i ja.
Naszym gościem był dzisiaj pan profesor Kazimierz Michalewski.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękujemy bardzo. Jak zwykle musimy się z wami rozstać, niestety.
Będziemy w przyszłym tygodniu, ale nie zapominajcie o tym, żeby słuchać Akademickiego Radia już jutro od godziny dziewiętnastej. Zapraszamy was na żądełko.
Zapraszamy Was oczywiście, żebyście odwiedzali naszą stronę na Facebooku Akademickie Radio U L
Piszcie do nas również na wip małpa uniloc kropka p l.
albo odwiedzajcie stronę naszego radia radio ul uniloc kropka p l.
Czekamy na propozycje wykładowców, z którymi moglibyśmy porozmawiać, oraz pytania do tych wykładowców.
Chcielibyśmy, abyście Wy uczestniczyli w naszym WiPie, abyście tworzyli go razem z nami.
Kończymy. Nie będziemy przedłużać, bo też byście pewnie chcieli iść już spać. Już w sumie dwudziesta pierwsza.